Dzień dobry. Piękne słoneczko wyszło. W tunelu wszystko żyje, nie przymarzło, a były przymrozki, ale to dlatego, że to są byliny. Tutaj jest zatrwian tatarski, ale tutaj już driakiew jednoroczna troszkę ją przymroziło, muszę ją zabrać do domu. A wszystkie bylinki sobie dają świetnie radę. Wreszcie przyszła ziemia, która jest najlepsza według mnie do siewu i pikowania. To jest ziemia Aura. Ona troszkę jest zbita w tych workach, ale ja używam perlitu. Bez perlitu nie wiem, jakby się sprawdzała. Ja używam perlitu, żeby ją rozluźnić i bardzo dobrze to działa. Ostatnio kupiłam w sklepie budowlanym jakąś inną ziemię do siewu i pikowania, bo nie miałam i była straszna. Miała jakieś włókna. Przy tych siewkach takich włókien nie powinno być długich, bo one się zaplątują w korzonki i ciężko to później rozdzielać. Ale nareszcie już przyszła ta odpowiednia ziemia zamówiona w internecie i razem z perlitem mam wreszcie odpowiedni materiał do pikowania i do wysiewania. Nie może być za dużo perlitu, za mało, bo albo jest za luźna, za sucha ta gleba, albo właśnie za wilgotna, za bardzo zbita i później pojawiają się takie zielone algi. No i jeszcze kilka tacek sobie uzupełnię i będę miała zapas, co bardzo lubię. Dwie tacki idą do domu na pikowanie pomidorów i nareszcie będzie koniec z pomidorami, chociaż parapetów brakuje. A tutaj w szklarni przepikuję ten zatrwian tatarski. Akurat tu mam jeszcze miejsce przy lewkoniach i tutaj sobie przepikuję. Ziemia troszkę wyschła, ta, która nie była podlewana, dlatego muszę ją namoczyć.
I pikuję. Zatrwian tatarski jest byliną, która powinna ładnie rosnąć i dostarczać mi dużo materiału na bukiety, takie świeże, ale też suszone. Dlatego bardzo mi zależało, żeby go wysiać. Dzisiaj też sieję nasturcje i groszki pachnące. Oznaczam sobie, żeby się nie pomylić i wysiewam. I będę musiała tylko pilnować, żeby ziemia nie wysychała. Groszek wciskam głębiej, nasturcja lubi tak troszkę bliżej powierzchni leżeć. Przy okazji, jak siły pozwalają, to jeszcze tutaj dokończę moją rabatę. Cały czas szukam miejsca na moje kwiatki, które będę wysadzać, takie jednoroczne na bukiety. I, i ta rabata będzie dosyć spora, tylko właśnie muszę ją jeszcze do końca przekopać. I tak sobie tutaj medytuję w tym ogrodzie. Tak sobie też przy okazji pomyślałam, że jeśli ktokolwiek będzie Wam zarzucał, co Wy tu robicie, czemu to tak od linijki, czemu to tak pilicie, to powiedzcie im, że znacie kogoś jeszcze innego, kto przerzuca piasek w jeszcze bardziej bezsensowny sposób i bez celu. I te osoby są bardzo szanowane i znane na cały świat, więc może to, co robimy, nie jest takie zupełnie bez sensu i rzeczywiście ma dużo wspólnego z medytacją. Mnie to bardzo relaksuje, przychodzą do mnie bardzo fajne pomysły, kiedy to robię, więc myślę, że to jest fajny kierunek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia niedługo.